Witajcie w kolejnym materiale na kanale GraczFun. Jeśli lubicie tego typu filmy, pozostawcie łapkę i suba, aby być na bieżąco, gdyż w ten sposób pomagacie rozwijać mi mój kanał. Thanos, posiadając rękawice z kompletem kamieni nieskończoności, był naprawdę potężną istotą, która zdołała pokonać wielu potężnych bohaterów i wymazać połowę istnień we wszechświecie. Mimo to w multiwersum żyło wiele potężniejszych bohaterów, którzy z łatwością mogliby mu pokrzyżować jego plany, gdyby faktycznie uznali go za zagrożenie. W komiksach z 2018 roku pojawiła się jednak z pozoru normalna wersja Szalonego Tytana, która naprawdę zatrzęsła posadami całego multiwersum. Posłuchajcie. W świecie Marvela istnieje wiele znacznie potężniejszych artefaktów od Kamieni Nieskończoności, a wśród nich znaleźć można było też takie, które wyszły spod ręki samego One Above All. Jednymi z takich przedmiotów były regulatory astralne, które miały powstrzymywać wszechświaty multiwersum przed zderzaniem się ze sobą i totalną destrukcją. Było ich nieskończenie wiele i znajdowały się w miejscach pomiędzy wszechświatami, gdzie żadna żywa istota nie byłaby w stanie przetrwać nawet ułamka sekundy. W komiksowej wersji wydarzeń dowiedział się o nich Thanos, który wykorzystując Kanga zdobywcę, wpłynął na wersję samego siebie z przyszłości, co pozwoliło mu zachwiać regułami czasu i przestrzeni i dostać w swoje ręce regulator astralny. Jego nowe umiejętności związane z artefaktem pozwalały mu pochłaniać moce pokonanych wrogów i stawać się coraz silniejszym. Swój pochód śmierci rozpoczął od drużyny Avengers i zniszczenia Asgardu wraz z broniącymi go nordyckimi bogami. Nawet sam Odyn nie był w stanie mu się przeciwstawić, gdyż Thanos posiadał już moce wszystkich Avengersów. Jego siła rosła w przerażającym tempie, także w końcu był w stanie walczyć z istotami pokroju Galactusa. Walka z Galanem nie przysporzyła mu żadnych trudności, gdyż był do niej doskonale przygotowany. Z jego rąk ginęły całe galaktyki i żadne cywilizacje nie były mu się w stanie przeciwstawić. Zneutralizował m.in. gwiezdną flotylę Kree, która dosłownie wyparowała w kilka sekund, a także żywą planetę Ego, która wybuchła, gdy tylko Thanos na nią spojrzał. Gdy wszyscy złoczyńcy i bohaterowie, którzy mogli stanąć z nim do walki, polegli, rozpoczął neutralizację najwyższych sędziów wszechświata. Z jego rąk padła m.in. Nieskończoność i Wieczność. W tamtym momencie we wszechświecie Ziemi 81488 nie było już żadnego godnego rywala. Thanos był tego w pełni świadomy i aby dopełnić swojego dzieła, połączył się ze swoją wersją z przyszłości i rozpoczął wyniszczanie multiwersum. Zmierzył się nawet z Living Tribunalem i One Above All i ostatecznie wchłonął ich do swojego ciała. Stał się wtedy ucieleśnieniem wszystkich przestrzeni czasów, posiadł wszystkie moce, jakie kiedykolwiek istniały we wszystkich multiwersach i był ucieleśnieniem całej rzeczywistości. Dzięki swojej multiwersalnej wiedzy i wszechobecności mógł patrzeć w każdy zakątek nieskończonej ilości wszechświatów, przez co widział nawet te, gdzie ludzie czytali komiksy, w których miały miejsce przedstawione wydarzenia. Szalony Tytan stał się uosobieniem całego Marvela, osiągając swój cel związany z podbojem wszystkich światów, także już nikt nie był w stanie pokonać Thanosa, zwanego Astral Regulatorem. Do zobaczenia w kolejnych materiałach opowiadających o różnych ciekawych potworach, osobach czy też wydarzeniach. Wbijajcie na naszą grupę na Facebooku i na naszego Discorda. Linki do naszych społeczności znajdziecie w opisie każdego filmu. Tymczasem do usłyszenia, cześć!